Zmieniają się w Polsce rządy i opcje u władzy, ale jedno nie zmienia się nigdy: Tadeusz Rydzyk jest po prostu bezkarny. Żaden rząd nie zmierzył się z tym gangsterem, który działa sobie bezkarnie, robi sobie co chce, robi biznesy pod przykrywką kościoła i nikt z tym nic nie robi. Ciekawe, dlaczego? A więc, szanowni państwo, Tadeusz Rydzyk został wezwany do prokuratury w charakterze świadka. Chodzi o pieniążki, które przytulił od PiSu, kiedy to PiS był u władzy, na Muzeum Pamięć i Tożsamość. Też wielka afera, 250 milionów złotych. Ciekawe, gdzie są te pieniądze, co z nimi zrobił. A więc no, na razie w charakterze świadka. Dlaczego w charakterze świadka niepodejrzanego? To jest dobre pytanie, a więc jakaś tam grupka ludzi mu towarzyszyła, ludzie, którzy mówią o strasznym państwie Tuska, o dyktaturze i tak dalej. No i tutaj pytanie, jak to jest, że ktokolwiek by w Polsce nie rządził, Tadeusz Rydzyk jest bezkarny. Znaczy nikt nie zmierzył się z tym człowiekiem, pozwalano mu na to wszystko, co robi. Przecież to wszystko się dzieje od ponad 30 lat. Różnego rodzaju afery, pieniądze, które gdzieś tam znikają, zbiórka na ratowanie Stoczni Gdańskiej, no i jego biznesy, tak? Skąd on na to wszystko wziął pieniądze? Robi to wszystko kompletnie bezkarnie, za nic nie płaci podatków. To wszystko pod przykrywką w religijności, kościoła. I to jest obrzydliwe, znaczy to jest coś, co się po prostu w głowie nie mieści, że ktoś taki może sobie normalnie, swobodnie funkcjonować i jakoś nikt z tym nic nie robi. Też ciekawe, z jaką łatwością wybaczył mu Jarosław Kaczyński, o którym to wiemy, że Jarosław Kaczyński nie wybacza. Przypomnijmy, że Tadeusz Rydzyk obraził jego bratową, nazwał ją czarownicą. Jakoś Kaczyńscy mu tą zniewagę wybaczyli. Też ciekawe dlaczego. Ciekawe, dlaczego Watykan nie zajmuje się Rydzykiem. Przecież to, co Rydzyk robi, to jest jakaś forma sekciarstwa. Jego nauki są dalekie od Kościoła katolickiego. Propaguje nienawiść, propaguje hejt. Generalnie zajmuje się polityką, gdzie Kościół polityką zajmować się nie powinien. Okej, ktoś powie, to się w Polsce dzieje. Natomiast no, nikt nie robi tego na taką skalę i tak ordynarnie, bezczelnie, otwarcie, jak robi to Rydzyk. No i jakoś nie spotyka go za to żadna sankcja. Nikt nie reaguje, Watykan nie reaguje, Kościół nie reaguje, żaden rząd nie reaguje. To jest coś niesamowitego. Przypominam sobie historię z roku 2013. Wówczas Rydzyk walczył o miejsce na multipleksie dla telewizji Trwam.
Chociaż nie spełniał żadnych warunków, to jednak dostał to miejsce, bo pojawiły się protesty pod hasłem nie oddamy wam telewizji Trwam. Wyszło parę osób na ulicę, przecież to nie były jakieś tam tysiące czy miliony, to było raptem parę osób. I wówczas Donald Tusk, który był premierem, wtedy rządziła koalicja PO-PSL, po prostu ugiął się, tak? I mimo tego, że Rydzyk nie spełniał żadnych kryteriów, mimo tego, że nie powinien tego dostać, to dostał miejsce na multiplexie, tak? Dla swojej telewizji. Ja się pytam, dlaczego? Znaczy, co ten człowiek ma takiego w sobie, że jest bezkarny? Co ten człowiek ma takiego w sobie, że nie dotyka go ani Watykan, że nie rusza go żaden rząd, że właściwie może sobie robić swoje biznesy, może sobie robić właściwie co chce. Nikt się tym w żaden sposób nie interesuje i karnie mu się nic nie dzieje. To jest niebywałe. No i teraz jest jakiś taki mały przełomek, można powiedzieć, bo raptem Rydzyk został wezwany do prokuratury, no ale znowu w charakterze świadka, gdzie wiadomo przecież, że on te pieniądze przytulił. Wiadomo, że przecież cały rząd PiSu tam jeździł klękać, tak, do Rydzyka i przed Rydzykiem, składać mu hołd. Cały rząd tak naprawdę mu się podlizywał, dostawał jakieś super prezenty, a tu jakieś miecze za 1 000 000 złotych, a tu jakieś dotacje pod stołem, na stole i tak dalej. To się wszystko działo i wszyscy o tym wiedzą, nawet sam Rydzyk się z tym nie kryje. Natomiast on występuje po raz kolejny w charakterze świadka. Dlaczego świadka, a nie podejrzanego, tak? Natomiast no niestety to jest niezwykle podła i zła postać, tak? Znaczy to jest jedna z najbardziej negatywnych postaci w ogóle historii trzeciej RP. Człowiek, który zbudował imperium na hejcie. Ja się zastanawiam w ogóle, skąd ten człowiek się wziął. No bo wiadomo, że on tam w Niemczech zajmował się sprzedażą, mówi się, że przemytem samochodów. Wiadomo, że tam z Niemiec musiał uciekać, bo tam miał kłopoty z prawem w tych Niemczech. Wrócił do Polski i zaczął robić gigantyczną kasę, tak? A więc ja się pytam, jak to się stało, skąd on na to wziął środki, kto go wsparł. Dla mnie Rydzyk to jest jakaś wydmuszka SBC. Ktoś, który go prowadził, chciał po prostu, żeby ten człowiek, nie wiem, inwigilował w Kościół katolicki, czy jakieś środowiska opozycyjne jeszcze za komuny. Miał kontakty, miał konekcje, być może miał teczki, no i tak się rozpędził, tak? Natomiast no, pytanie, co się stało, tak, że w wolnej Polsce pozwolono mu tak się rozpędzić i zbudować takie imperium, robić takie biznesy, z kim się dogadał, kto za tym stoi, czy to ludzie z Polski, czy spoza Polski. Przecież sam Jarosław Kaczyński w latach 90. mówił, że nadajniki Rydzyka Radia Maryja są za Uralem, tak? No potem się z tego Kaczyński wycofywał.
Natomiast no, faktem jest, że znaczy wycofywał się w tym sensie, że poszedł z nim na współpracę z Rydzykiem, dlatego że no, ja nie pamiętam jakiegoś tam dementi, żeby Jarosław Kaczyński powiedział nie, wtedy nie mówiłem prawdy, tak nie jest. No faktem jednak jest, że no, Rydzyk jest bezkarny, tak? I ktokolwiek by nie rządził, czy to rządzi SLD, czy to rządzi Platforma, czy to rządzi PiS, Rydzyk robi swoje biznesy. No ale zdaje się, że jednak nie wszystkim to się podoba, bo Ziobro właśnie chciał sobie stworzyć takiego alternatywnego Rydzyka. No i temu służyła Fundacja Profeto, tak? Znaczy o to chodziło, żeby ten ksiądz Michał Olszewski stworzył taki ośrodek alternatywny, niezależny od Rydzyka, no bo w PiSie się mówiło, że Rydzyk się staje zbyt pazerny. Nawet był taki moment, to był rok 2019, gdzie uznał, że Morawiecki mu daje za mało, no i myślał o tym, żeby stworzyć jakąś własną partię. Zrezygnował w końcu z tego, nie wiem, czy go po prostu opłacili, czy go kupili. Natomiast faktem jest, że takie plany były, bo Rydzyk uważał, że dostaje za mało, a z kolei PiS uważał, że Rydzyk jest zbyt pazerny. Natomiast no, faktem jest, że mamy człowieka, który zbudował gigantyczne imperium, tak? Który robi biznesy, za nic nie płaci podatki. Człowieka, który oszwabił tak naprawdę mnóstwo ludzi, tak? No bo ludzie mu wpłacają, nabierają się na tą jego religijność, której przecież Rydzyk nie ma. I on robi biznesy, tak? A tu geotermia, a tu telewizja, a tu radio, a tu gazeta, tak? A tu jakaś szkoła dziennikarska, jakaś fundacja, tak? Lux Veritatis i tak dalej. I to się wszystko dzieje w ogóle poza kontrolą państwa, poza kontrolą właściwie wszystkich. Nikt się w ogóle o nic nie pyta, nikt nie zadaje żadnych tam drażliwych pytań. Skąd on miał kasę na start, jak się rozpędził, kto za nim stoi, gdzie ta kasa idzie, co on z nią robi. I to jest coś niebywałego. Znaczy, to jest naprawdę kuriozalna postać. I no może warto by było w końcu zbadać, kim on jest, bo powstało na jego temat kilka książek, ale one nie tłumaczą w sposób wystarczający, kim jest Rydzyk. Znaczy, żeby być człowiekiem tak bardzo bezkarnym jak on, to trzeba mieć konekcje, no nie wiem, potężne konekcje, tak nie tylko chyba w kraju, ale również za granicą. A pytanie, jak on to robi, że go toleruje od lat Watykan, no bo przecież Watykan też na niego się skarżył, na jego działalność i to nie raz. Jan Paweł II nic z nim nie zrobił, nic z nim nie zrobił Benedykt ani Franciszek. No teraz zobaczymy, jak to będzie z nowym papieżem Leonem. Ale no faktem jest, że czterech papieżów właściwie nikt z nim nic nie zrobił, tak? Chociaż skargi na niego były, to Rydzyk jest dalej bezkarny. A więc on robi biznesy, okrada ludzi, sieje nienawiść, broni księdzów pedofilów, tak? No i cóż, nie dotyka go państwo, żaden rząd z nim nic nie robi, jest bezkarny, Watykan go też nie rusza. O co chodzi? Znaczy, o co chodzi z tym gościem, tak? Znaczy, jak to jest, że mamy sektę, która funkcjonuje sobie bezkarnie, robi gigantyczną kasę <clears throat> i nikt z tym nic nie robi, nawet nikt nie próbuje coś z tym zrobić, uznaje się to za normalne. To nie jest normalne, znaczy, to nie jest normalne, że kleryk robi takie pieniądze, tak? To nie jest normalne, że nie płaci od tego podatków. To nie jest normalne, że bezkarnie sieje nienawiść, tak? To nie jest normalne, że bierze dotacje, się z tego nie tłumaczy. To nie jest normalne, że z niczego się nie rozlicza. To nie jest normalne, że robi różnego rodzaju zbiórki, potem te pieniądze gdzieś znikają i nikt go o nic nie pyta. To nie jest normalne, że ma takie potężne imperium finansowe i nikt się nie zastanawia, skąd to się wszystko wzięło. Znaczy, to jest po prostu coś niebywałego. Znaczy, dla mnie to jest Vito Corleone do potęgi entej, tak? Rydzyk. No tylko, że Corleone, wiadomo było, że jest mafiozi, a ten jest rzekomo księdzem, tak? I się mu należy szacunek księdza i tak dalej. I no, w związku z tym wszystkim, co on wyprawia, nikt nigdy mu tego statusu nie odebrał. Kapłana, nawet nikt nie próbował tego zrobić, to jest coś niebywałego. A więc ja się pytam, o co chodzi z Rydzykiem, tak? Kim jest ten człowiek, kogo on zna, co on na kogo ma, co on na kogo robi, dlaczego jest tak, że jest totalnie nietykalny. No to też pokazuje, jakie mamy w Polsce państwo, tak? Że my mamy po prostu państwo, w którym to rządzi siła. Rydzyk jest silny, ma kasę, ma poparcie, ma swoich ludzi, no i robi co chce, tak? Jest nietykalny. Nic się z nim nie dzieje, robi sobie co chce, gdzie chce, z kim chce, jak chce. I nikt z tym nic nie robi. A więc no niestety w Polsce rządzi siła. PiS jest bezkarny, no bo jest silny, ma swoje media. Pisowskie media, chociaż nakradły się milionów, są bezkarne, bo są silne, tak, bo są mediami. Bierze się na prezydenta osobę, która ma przeszłość kryminalną. Nie liczy się ponownie głosu z wyboru, chociaż wiadomo, że doszło do fałszerstw, ponieważ to nie jest w interesie pani Manowskiej. Znaczy, co się w tej Polsce wyprawia? Znaczy, mamy po prostu państwo z dykty, które nie spełnia swojej roli. A więc no, ja bym oczekiwał, żeby w końcu to państwo wyjaśniło, kim jest Rydzyk, co ten człowiek robi, dla kogo on to robi i żeby nam państwo wytłumaczyło, dlaczego przez 40 lat działalności, mimo tego wszystkiego, co zrobił, tego całego zła, które szerzył, dlaczego nie jest bezkarny.
I o co chodzi? I warto by, żeby się to w końcu zmieniło, tak? Żeby ze statusu świadka dostał w końcu status podejrzanego. Bo przecież afer wokół Rydzyka jest tak wiele, że no nie wiem, no wystarczyłoby tych wyroków na 100 lat więzienia, tak? Mimo to nikt tego nie robi, nikt go nie rusza, nikt mu nie przeszkadza i wszystko jest cacy. I tu podkreślam, ktokolwiek by nie rządził, bo okej, rząd PiSu na nim korzystał, tak? Był układ, Rydzyk ich wspierał, oni mu dawali kasę i to się tak kręciło. No ale jaki był interes Platformy na przykład i PSL-u z Rydzyka, tak? Dlaczego rząd Leszka Millera SLD nic z nim nie zrobił? Rząd Cimoszewicza, rząd Oleksego, rząd Pawlaka, tak? Nikt z nim nic nie zrobił. To jest niebywałe. I dlaczego Watykan go toleruje? Przecież ten człowiek szkodzi. On powoduje, że ludzie od Kościoła odchodzą, bo on jest taką ciemną stroną Kościoła. On jest tym wszystkim, czego ludzie w Kościele nie lubią, czyli taka buta, arogancja, nienawiść, brak tolerancji. I nikt z tym nic nie robi, a Watykan tym bardziej. A więc no, ja się pytam, szanowni państwo, o co chodzi z tym Rydzykiem? Kim on jest, tak? Faktem jest, że no to jest człowiek zagadka. To jest człowiek, który jest chyba najbardziej bezkarny w całej trzeciej RP. No i to jest człowiek, który pokazuje, no niestety, że minister Sienkiewicz miał rację, tak, że polskie państwo to jest kupa i tak dalej, tak? Kamieni kupa i tak dalej. No niestety, tak to wygląda. I przykre to wszystko jest, no bo jeśli państwo sobie nie potrafi poradzić z jednym pentakiem, no to jak to państwo ma nas bronić przed agresją rosyjską? Osobiście jakoś tego nie widzę. Ale ja pytam, kim jest Tadeusz Rydzyk? I mam nadzieję, że kiedyś jakaś odpowiedź zostanie mi przedstawiona, bo od lat nie rozumiem, że ten człowiek działa bezkarnie, robi sobie co chce i nawet nikt nie stawia żadnych niewygodnych pytań, tak, żaden prokurator, nic się nie dzieje. On robi swoje biznesy, zarabia kasę, bierze kasę od państwa i wszystko jest cacy, interes się kręci, nikt z tym nic nie robi. Dlaczego, tak? A więc ja pytam was, wy pytacie mnie, ale może zapytajmy wspólnie państwo, tak? A więc jeśli polubicie to nagranie, to może to będzie miało jakąś wagę. Zapytajmy polskie państwo, kim jest Tadeusz Rydzyk i dlaczego polskie państwo, ktokolwiek by w tym państwie nie rządził, czy Platforma, czy SLD, czy PiS, gwarantuje mu bezkarność. Dlaczego Watykan gwarantuje mu bezkarność? Kim ten człowiek jest, czy cokolwiek by nie zrobił, to jest bezkarny. No, dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Zachęcam do polubienia tego nagrania, jak również do śledzenia moich profili w sieci, na Instagramie, Facebooku, Mastodonie, czy też platformie X. Ci, którzy chcą, mogą napisać maila na adres stefanik.zbigniew@lapost.net, czy też na adres zbyszek.stefanik@gmail.com. Można również kontaktować się ze mną na portalach społecznościowych. Tymczasem dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na moje kolejne filmy, na moje kolejne rozmowy. Do usłyszenia.
Do zobaczenia.